Ujęcie drugie.
Wyobraźcie sobie, że posortowaliście skarpety z 2 miesięcy i nagle się okazało, że musicie z powrotem je rozparować. Witamy w naszym domu.
Chcielibyście zadać pytanie, ale co się stało? No pochwal się, kochanie.
Cóż, nagrywaliśmy moim telefonem. Okazało się, że pamięć skończyła się po 1,5 minuty. A myśmy sobie w najlepsze sortowali skarpety.
Więc specjalnie dla Was i dla kontentu robimy to jeszcze raz. Przedstawimy Wam zabawę, w którą możecie się bawić po 30. Sortowanie skarpet na czas.
Jest to świetna zabawa, zacieśniająca więzi, budująca bliskość.
Chodzi o to, żeby jak najwięcej posegregować par, takich samych oczywiście, poza złe posegregowanie skarpet są dwa ujemne punkty. Więc kto ma więcej posegregowanych dobrze skarpet, wygrywa. A co wygrywa?
Wygrywa swojego własnego chłopa na 24 godziny.
Tak. Zainspirowani serialem 1670
Jesteś swój chłop. No, tak się tylko mówi. Oczywiście jesteś mój chłop. To mój chłop.
stwierdziliśmy, że przegrana osoba zostaje chłopem drugiej osoby na 24 godziny.
Cóż, musi tak być?
Więc trzymajcie za mnie kciuki. Jak to już zwykłem mówić, niech wygra najlepszy albo Monika.
No tak, no oczywiście, standardowo.
<laughs> Okej, nie podglądamy, kochanie. Tak jak wcześniej, nie podglądamy. Wiecie, co jest najlepsze w tym wszystkim? Że większość skarpet jest Moni. I ja nie wiem, jak jej skarpety wyglądają. Ona zna swoje skarpety na pamięć. Kochanie, ty powinnaś segregować skarpety, żeby były równe szanse w opasce na oczy.
No pewno, od razu.
Ty po zapachu je rozpoznajesz, która jest, <laughs> która jest która.
<laughs>
Więc <laughs> nie patrz, nie patrz.
Nie patrzę.
Nie patrz, nie.
Moje skarpety są kolorowe, każda ma inny kolor właściwie, więc jest bardzo łatwo je posegregować.
Worek pusty.
To jest dużo łatwiejsze niż wszystkie czarne albo wszystkie białe skarpety, jak to jest u Mateusza.
Dobra, kochanie. Na 3, 4.
3, 4. Nie możesz mi wyrywać skarpet, kurwa mać, to już się znowu dzieje.
Dobra, nie przegram, nie przegram. Monia zostanie moim chłopem i tyle w temacie. Tylko jeden dzień mi będziesz usługiwała. Wiesz, że z natury jest na odwrót.
<laughs> Nie zabieraj mi skarpet. <laughs> Dawaj te skarpety. Nie ma!
Dawaj, dawaj.
Nie! Nie dam ci jej. <laughs> Patrz jaki...
Nie ma zasad, znaczy są zasady.
Nie ma zasad. Tak, właśnie się gra z Mateuszem w gry skarpeciane. No to czemu on to robi? Do cholery.
To jest kung fu. Dobrze, gubi się dziewczyna, gubi się, nie wici par. Nie wici par.
On po prostu, on zabrał skarpety złe i nawet nie zauważył pewno.
No i co z tego?
Jeden punkt tej we w te, czy we w te. O, pamiętamy, że kilka skarpet jest bez pary.
Oczywiście. <laughs> Czyje to są skarpety? Ciekawe.
O nie, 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 nie. Ona już wpadła w ten rytm segregacji.
A Mateusz już posegregował skarpety źle, bo widzę, że nie ma tu skarpet.
A co to za podglądanie w ogóle?
Jak podglądanie. No widzę, że nie ma skarpety jednej do pary, a za to została inna. Już to czuję.
No, ja mówiłem, że ona oszukuje.
No No już co? I to już jest po skarpetach. Musztarda po skarpetach. Mało par.
Dobra, to są te bez pary.
Ja kojarzę skarpety, które w poprzedniej rundzie miały parę, a teraz już nie mają. Jak to się stało, kochanie? Świetnie, naprawdę.
Coś tu nie gra.
<laughs> Już ja widzę po prostu, jak ten człowiek, kochany, poskarkował skarpety.
Poskarkował.
Jak to się stało w ogóle? No, oczywiście.
A to co to jest? <laughs>
Ale tam możesz sobie to jedną wziąć.
Musi się wziąć.
Bo trzeba bardziej to chwycić. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem skarpet tego.
A ja pamiętam, że ta wcześniej miała parę.
I to też miała parę wcześniej.
Więc kochanie, źle posegregowałaś skarpety swoje.
Na pewno, od razu.
Policzmy swoje skarpety. Raz.
O, błędna skarpeta!
A, tam jeszcze jest jedna.
Co?
Skarpeta.
Te, co tu masz, to są...
Ale to jest niepoważne to, co tutaj zrobiłaś.
Gdzie?
Tam, na roku. Łóżka.
Gdzie na rogu? Ej!
Co ej?
Masz punkt karny, myślisz, że co?
<laughs> Dobra. Dobra. Nie da się jej oszukać.
Zostaw.
Ma żubrzy wzrok. <laughs> 25. Czyli Monia będzie miała 30.
Brawo.
Niestety. Z przykrością już teraz muszę stwierdzić, że niestety chyba.
25, 24, bo masz jeszcze punkt karny jeden.
Musisz być taka?
24.
Musisz być taka? Wiesz, gramy do jednej bramki, zawsze tak mówiłaś.
Ale nie dziś.
Dobrze, kochanie, policzymy twoje. Bo jeszcze coś mi się wydaje, że nie wszystko przesądzone.
I wszystko przesądzone, mówisz. Dobra. Co ty robisz? Ja już tu widzę.
<laughs> My precious. Jak tam mój skarb.
Mój precious. Mam cię na oku.
Jak tam segregowanie skarpetek u was wygląda? Dajcie znać w komentarzu, czy lubicie segregować skarpetki, tak jak my uwielbiamy segregować razem.
Uuu, jedna skarpeta pod łóżko mi wpadła.
Jak skarpeta pod łóżko wpadnie, to masz minus 10 punktów, diable. <laughs>
Ale będzie w kurzu.
O, jeszcze jest jedna zasada. Jak skarpeta wyląduje w kurzu, to masz minus 5 punktów tchórzu.
Nie wierzę po prostu.
Zasady to zasady.
Dobra, 31.
I zobaczcie, to było niesprawiedliwe, bo Monia znała swoje skarpetki. Moich znalazła 3 pary. Ja znalazłem połowę moich, połowę twoich, kochanie. Więc to znaczy, że ja mam dobrą spostrzegawczość.
To znaczy, że ja wygrałam.
Dobrze, więc wynik jest jednoznaczny.
Podsumowuję.
25 punktów to 31, 31, oho, 32, dwie skarpetki wylądowały w kurzu, to jest minus 10 punktów, kochanie.
A, czekajcie, czekajcie. 32.
To masz 22 punkty. Z mojej matematyki i plus ten pierwsza zasada.
32 punkty. Kurwa, jaki kłak kurzu.
Jak, no.
Kochanie, pierwsza zasada matematyki?
Jaka jest?
Właśnie przed chwilą o niej mówiłeś. Jak skarpetka?
Upadnie to kurzu, to masz minus 5 punktów tchórzu.
To chyba jest pitagorejskie jakieś.
Kończymy konkurs. Monia została właśnie dzisiaj oficjalnie moim chłopem na 24 godziny.
Coś się pomieszało, kochanie.
<laughs> No co? Kochanie, zasady do zasady.
Ty jesteś moim chłopem.
No jestem twoim chłopem. <laughs>
No weź! Deska jest do umycia w zalewie.
Obserwujcie po więcej zabaw po 30.